Witam Was serdecznie w mojej kuchni i zapraszam do dzisiejszego działania. To, co przed chwileczką widzieliście, to jest zmielona jagnięcina. Wczoraj spotkałem się ze znajomą, która hoduje owieczki i od niej co jakiś czas takie mięsko biorę, ale wczoraj spotkaliśmy się w zupełnie innym celu. Ona postanowiła, że oprócz hodowania chce też dla siebie robić baranie kabanoski. No i zrobiliśmy taką partię wczoraj razem, po to, żeby pierwszy raz pod okiem kogoś, kto już to robił wiele razy, i zabrała wiedzę i produkt ze sobą, a trochę mięska mi zostało, które zmieliłem i przyprawiłem. Zresztą zobaczcie, co mi się działo wczoraj. 2 kilo jagnięciny z lekkim tłuszczykiem. Zmieliłem na drobnych oczkach. Dodałem przyprawę. Sól zwykła i peklująca pół na pół, 35 gramów. Po jednej łyżeczce mielonego pieprzu i czosnku, ostrej papryki oraz pół łyżeczki tymianku. Wymieszałem i wstawiłem do lodówki. A co dzisiaj? Doleję do tego trochę lodowatej wody, tak około szklanki. Porządnie wymieszam, żeby to ładnie skleić. Nadziewarka, jelitka wieprzowe klasyczne. Przygotowane jest ich nawet więcej, ale po tym materiale na film będę robił jeszcze coś innego, także to jest inny temat. I co? Podsuszę oczywiście i będę dzisiaj miał z tego gorący posiłek dla mnie i dla bliskich. Będą to kiełbaski, które będą uwędzone i podpieczone w wędzarni. Jak coś z tego zostanie, a pewnie tak, to w przyszłych dniach będzie to w formie podgrzanej albo jako dodatek pokrojony do jakiejś potrawy jako kawałeczki, ale dzisiaj będziemy wędzoną i gorącą prosto z wędzarni kiełbaskę z jagnięciny jeść. Także biorę się za robotę. Mięso zimne plus lodowata woda, więc ocieplam dłoń.
Porządnie mieszam. Prawda, że ślicznie wygląda? Jest tego 2 kg, to i mała nadziewarka wystarczy, 2,5 kg pionowa. Nadziewanie idzie łatwo i szybko. Skręcam w równe odcinki. Tyle otrzymałem kiełbasek. Nakłuwam je. A następnie wieszam do osuszenia. Teraz suche już w wędzarni. Wędzę w 60 stopniach około 3 godziny. Zrębka to buk i śliwa. Już po wędzeniu. Wyłączam generator dymu i ustawiam 100 stopni na 1 godzinę. Gotowe. Czas spróbować. W środku kiełbasa jest gładka i soczysta.
Ale pachnie. Porządna kiełbaska z jagnięciny na gorąco. <laughs> Kiełbaski na gorąco w ogóle są bardzo dobre, ale jak jest właściwy surowiec i jeszcze dobrze dobrane przyprawy, to jest to naprawdę rewelacja. Mniam. Naprawdę bardzo dobra rzecz. Na pewno rodzina będzie zadowolona. Zabieram już całość, niosę do domu i zaraz będziemy biesiadować. A Was zapraszam na kolejne odcinki. Piękny zimowy, styczniowy wieczór, chociaż bez śniegu, bo ta zima w tym roku szaleje, ale jest fajnie. Dajcie łapkę w górę, odezwijcie się w komentarzach i do zobaczenia za tydzień. Zapraszam do zakupów w naszym sklepie. Obsługujemy zamówienia krajowe i zagraniczne. W naszej ofercie są sprawdzone wędzarnie i generatory dymu, szynkowary do robienia pysznych domowych wędlin, butelki, balony i prasy do wina, różne surowce do piwa, kapsle i kapslownice. Poza tym ruszty, kociołki, siatki, sznurki. Tylko u nas unikatowe i limitowane koszulki, wiele książek dla pasjonatów wędlin i innych wyrobów domowych. Serdecznie zapraszam.